Idea poprawy jakości i bezpieczeństwa leczenia pacjentów onkologicznych jest oczywiście słuszna i nikt przy zdrowych zmysłach nie protestuje przeciw temu, aby pacjenci chorzy na raka leczeni w Polsce byli pod opieką lepszą, bardziej skuteczną i po prostu bezpieczniejszą dla nich. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości, że sytuacja w tym zakresie nie jest do końca dobra. Ale też trzeba powiedzieć, że pacjenci onkologiczni w Polsce są przyjmowani czy leczeni stosunkowo szybko i problem kolejek tak naprawdę dotyczy przede wszystkim tych innych pacjentów, nieonkologicznych. Więc idea skracania czasu diagnostyki i leczenia ponad w niektórych przypadkach możliwości techniczne czy personelu, który jest do dyspozycji, jest takim hasłem, które może po prostu nie udać się zrealizować w praktyce. Jeżeli chodzi o konkretne zmiany, które zostaną wprowadzone, to wszyscy słyszeli o tak zwanej zielonej karcie. To będzie karta, którą lekarz podstawowej opieki zdrowotnej powinien założyć pacjentowi, u którego podejrzewa chorobę onkologiczną. Podejrzewa, to znaczy, że nie może również wykluczyć sytuacji, w której tej choroby nie ma. W takiej sytuacji, kiedy dane ku temu, że to może być choroba nowotworowa, są duże, powinien założyć pacjentowi zieloną kartę i ta zielona karta, tak zwana karta diagnostyki i leczenia onkologicznego, będzie uprawniała tego pacjenta do tego, aby w miejscach, gdzie są kolejki, omijał te kolejki i żeby po prostu był diagnozowany, a następnie leczony szybciej. Oczywiście jeśli podejrzenie nowotworu się potwierdzi. U bardzo wielu z tych pacjentów na pewno, na szczęście dla nich, nie będzie potwierdzenia choroby onkologicznej i wówczas pod dużym znakiem zapytania stają różne szczegóły właśnie tej opieki, która została udzielona temu pacjentowi pod hasłem onkologia, pod hasłem zielona karta. Nie wchodząc już w szczegóły, które dla laika są mało zrozumiałe, stworzy to na pewno wielki chaos we wszystkich tych miejscach, w których pacjent onkologiczny będzie konkurował z pacjentami nieonkologicznymi, którzy już wcześniej są zapisani w kolejce i oczekują na przykład na badanie takie jak rezonans magnetyczny, tomografia komputerowa, czy też wizyta u jakiegoś lekarza specjalisty. Jeśli ci pacjenci często ustawiani są w wielomiesięcznych kolejkach i przypisani do konkretnych dat, jeśli w tę kolejkę zaczną wchodzić osoby, które mają w niej nie czekać z podejrzeniem choroby onkologicznej, no to właściwie nawet trudno sobie wyobrazić administrowanie taką kolejką i sytuację tych chorych, którzy przecież nie dla własnej przyjemności, tylko z potrzeby zdrowotnej czekają na te badania czy konsultacje. Jak to w praktyce będzie wyglądać, to trudno dzisiaj powiedzieć, ale z całą pewnością można się spodziewać ogromnego chaosu i wielkiego niezadowolenia, zarówno ze strony pacjentów oczekujących w kolejkach, jak również tych, którzy są odpowiedzialni za opiekę nad nimi. Z perspektywy lekarskiej to wszystko razem nie wygląda zbyt dobrze również od strony etycznej, ponieważ lekarz ma obowiązek zajmowania się każdym pacjentem zgodnie z wszelkimi wskazaniami aktualnej wiedzy medycznej w sposób najlepszy dla tego pacjenta. Trudno sobie wyobrazić, żebyśmy jak w jakichś wojennych warunkach selekcjonowali pacjentów na lepszych i gorszych.